Jesteś pierwszoplanową rolą, gdy wieczorową porą robisz, co tylko zechcesz. Odpływam wtedy głową i na nowo nie istnieje nic, kiedy mój łapiesz wzrok. Na krawędzi staramy się utrzymać pion. Było blisko, prawie cię wypuściłem z rąk. Było blisko, mimo wszystko trzymamy szybkie tempo. Ty trzymaj się mnie. Łączy nas nie jedno, nie jeden deszcz. I w sumie wszystko jedno, jak kiedy i gdzie. Nie mamy nic na pewno, na pewno to wiem. Trzymamy szybkie. Jasno zrobiło się w moment i chyba jest po mnie. Nie mogę zasnąć, bo blady jest przy tobie nawet wybuch supernowej. I nie istnieje nic, kiedy mój łapiesz wzrok. Na krawędzi staramy się utrzymać pion. Było blisko, prawie cię wypuściłem z rąk. Było blisko, mimo wszystko trzymamy szybkie tempo. Ty trzymaj się mnie. Łączy nas nie jedno, nie jeden deszcz. I w sumie wszystko jedno, jak kiedy i gdzie. Nie mamy nic na pewno, na pewno to wiem. Trzymamy szybkie tempo, ty trzymaj się mnie. Łączy nas nie jedno, nie jeden deszcz. I w sumie wszystko jedno, jak kiedy i gdzie. Nie mamy nic na pewno, na pewno. Trzymamy szybkie tempo. Łączy nas nie jedno. Nie mamy nic na pewno, na pewno. Trzymamy szybkie tempo, ty trzymaj się mnie. Łączy nas nie jedno, nie jeden deszcz. I w sumie wszystko jedno, jak kiedy i gdzie. Nie mamy.
I czule szeptać ci, chcę tylko z tobą.
Za każde wydane 500 zł dostajesz bon o wartości 55 zł. Lodówka Gorenje 200 cm wysokości No Frost Plus za 1799 zł. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką 2097 zł. Odwiedź Neonet i neonet.pl.
W częstochowskim schronisku mieszkają setki zwierząt. Bezdomne i porzucone czekają na pomoc. Przekaż swój procent podatku na Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami w Polsce, oddział w Częstochowie. Numer KRS 0000523832 0000523832. To nic nie kosztuje, a zwierzakom pomoże.
Materiał.
Słońce się ukryło, nadeszła moda na miłość. Wiem, że umiał być, pragnął być, wiedział, jak dać jej wszystko. Czułość rąk, czułość zwykłych dni. Nikt nie przeszkodzi wam, nie wzbroni wam. Zawsze być ze sobą, blisko wasze są. Pod lodem słońce się ukryło, nadeszła.